Siema! Ale długo was nie widziałem, wy mnie też. Słuchajcie, lecimy kończyć rękaw dzisiaj. W ogóle zapomniałem wam zmontować części, jak tutaj tatuowałem. Ale to nic, wstawię to gdzieś tutaj albo na końcu. I dzisiaj dodatkowo razem ze Skyem wylosujemy dla was 3 osoby. No bo tam robiliśmy konkurs, że jak będą mieli 10 koła followersów, no to robimy wam konkurs na 3 sesje tatuażu. Do tego dzisiaj razem z Pawłem, czyli z szefem wszystkich szefów, zrobimy wam konkursik, także oglądajcie. A ja już zadupiem. Hello. Siema Hiszpawerka, mogę zdjęcie? Jak się czujesz z tym, że jadę się tatuować?
Tak. Nic nowego.
Nic nowego, czyli po staremu. Stare śmieci. Dobra Wajtałka, to jak coś to będę do ciebie pisał. Cholera, to nie będzie tania rzecz. 6 godzin, 7 godzin. O za dużo kliknąłem. Moi drodzy, bilet warty 14 zł 20 groszy. Masakra. Drogie to życie jest, kur... Idziemy do miejsca, z którego już jak wyjdę, to już nie będę tym samym człowiekiem. Panie i panowie, SkyTattoo. Oficjalne powitanie prezesa jeszcze musi być.
Czekaj, nie mam. <laughs> Jeszcze raz nakreślić, zaraz. Na razie o tej rozmowie myślę, bo mnie nagrywa.
Dobra, mamy wszystko wyrysowane, także powoli będziemy działać. A działamy z czymś takim. Możecie dać znać, czy wam siedzi. Chyba git, co? Dzień dobry, jesteśmy po 2 godzinach jakoś. Sobie jemy, właśnie. Przerwę. Dziękuję bardzo. No. Zjem, napiję się, zapalę i możemy tatuować się dalej.
Co? Co zrobisz?
Zapalę.
Od kiedy palisz?
Od całe życie. Od 14 roku życia.
Pokaż.
Od 10. O kurde, mało dzisiaj nagrywałem, bo nie miałem bardzo jak. Bolało jak cholera. No ale co, życie. Idziemy do fury. Jutro znowu przychodzę na 10. Dużo jest zrobione, wkleję wam tu gdzieś zdjęcie pewnie. Jutro zrobimy losowanie razem z Pawłem dla was. Także oglądajcie, bo dowiecie się, kto wygra sesję. 3 osoby będziemy losować. Pozdro! Siema! Kurde, raz, dwa, trzy. Powiem wam tak, wczoraj, no pod koniec bolało bardzo. Bolało, naprawdę bolało, ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej, bo już skończyliśmy bark. Zaraz wam to pokażę, jak to wygląda. Dzisiaj też losujemy tam z konkursu te 3 osoby, które wygrają 3 sesje. Także fajnie, ja się cieszę, jestem już spóźniony, bo jest 9:57, mam na 10, a dopiero wyjechałem, więc będę tam za jakieś 15 minut. Także no, jak widać, punktualność nie jest po mojej stronie. Dobra, wjeżdżamy do studia i ciekawe, czy będą się śmiać z mojego opatrunku. Założyłem go tak na szybko, tak na sztukę, że masakra.
Siema.
Siema, cześć.
Siema.
Siemano, witam.
Witamy. Słuchajcie, tak jak było mówione, na 10 tysięcy na profilu Skaja. Robimy dla was konkurs na 3 sesje, tak?
Tak jest.
3 sesje, także dzisiaj będziemy losować. No i osoby co, które wygrają, kontaktują się pewnie z tobą przez Instagrama i po prostu piszecie i się umawiacie, kiedy będzie tylko wolne, nie?
Przez Instagrama na SkyTattoo Radom.
Wchodzimy w followersów z SkyTattoo, powiedzieć, że może zacząć, ja mogę losować drugie, na przemian.
Na przemian możemy.
Tak, to poprosimy kamerę bliżej,
To proszę, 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 pokaż, wszystko jest.
żeby było bliżej.
Sky Tattoo Radom, 10 200.
Wchodzimy, zamieszamy.
Losujemy, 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 pyk!
Jeszcze oczy trzeba zamknąć. Kto to jest?
Bujaka!
Bujaka podłoga SK.
O, chyba
0 obserwujących. Ja bym to powtórzył, bo to tak wygląda.
lewy profil chyba.
Ja bym to powtórzył.
<laughs> Lecimy, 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 pyk!
Dobra. Kto to jest? Michał Musialik. Michał Musialik.
Gratulacje, pierwsza osoba.
Gratulacje, gratulujemy.
To ja sobie screena zrobię.
Może inaczej, damy 2 minuty i wezmę pierwszą osobę, która będzie. Będziemy odświeżać.
Może być, może być, okej.
Zobaczcie, jest 29 po. No możemy poczekać do 30.
To w tym czasie ja robię swoje jeszcze raz. A i czekamy sobie spokojnie.
Możemy, pewnie.
No to losujemy, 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 losujemy.
Dobra, losujemy jeszcze jedną osobę.
Losujemy. Cyk! Ula. Ula Zawisza.
Ula Zawisza.
Gratulujemy.
Robimy screena.
Ja do tych osób i tak napiszę.
No tak. Paweł napisze, a i tak mogą się zobaczyć te osoby w filmie. Mamy 30 po. Mam nadzieję, że żadna z osób siedzących teraz nie zaobserwowała, żeby być pierwsza i wygrać darmową sesję. Dobra.
Ach, nie pomyśleliśmy o tym.
Odświeżamy. Odświeżamy. Wchodzimy. Kto jest pierwszy? The Real Małpa. Pozdrawiamy cieplutko. Widz anime tutaj, o, pasuje. Dobra, ja robię screena. Dobra, także to by było 3 zwycięzców. Także mam nadzieję, że no wykorzystają zaproszenie. No i co, gratulujemy jeszcze raz i zapraszamy do Sky'a. Tak to wygląda w tym momencie. Już w sumie końcóweczka. Oficjalnie skończone, po nie wiem w sumie ilu. Potem podliczymy, ile tam godzin zeszło na tych dwóch sesjach, ale no ja jestem zadowolony. Ja jestem bardzo zadowolony. Nie mogę powiedzieć, że jestem niezadowolony, bo mój uśmiech wyraża więcej niż 1000 słów. Dobra, słuchajcie, skończyliśmy się dziarać, łącznie około 8 godzinek tatuowania. No i co, minęło szybko 2 dni. Szybko, ale boleśnie. Nie była to moja ostatnia wizyta w Skyu oczywiście, ale muszę chwilę psychicznie odpocząć, bo jest to <laughs> męczące psychicznie i fizycznie. Dobra, dzięki jeszcze raz.
Ja bardzo dziękuję.
Do zobaczenia i niedługo piszemy, znaczy no, zwycięzców losowania napiszemy od razu, jak ten film wyjdzie, także oglądajcie.
Do zobaczenia.
Słuchajcie, ale to jeszcze, że na SkyTattoo jest 10 tysięcy, to nie oznacza, że to jest koniec, tak? Dlatego tutaj macie Instagrama SkyTattoo, wpadajcie, bo na 20 tysięcy Paweł oddaje losowej osoby.
Trzy sesje na 20 tysięcy.
Chciałem powiedzieć, że oddasz losowej osobie studio całe w ogóle. <laughs> Nie, no może kiedyś się coś wymyśli, jeszcze nie rzucajmy słów na wiatr, ale wpadajcie, bo na pewno będzie więcej takich konkursów.
No, także wpadajcie, followujcie, obserwujcie i tyle. Widzimy się w domu. Jesteście gotowe?
Ja już widziałam ten tatuaż.
Wow, zajebisty całości.
O, zrobił czerwone.
No.
Ja pierdzielę. Ale
A ty co taka mina skwaszona?
Nie, po prostu patrzę. O tu, bo tutaj masz krew na łokciu.
No bo muszę to umyć.
bo ty byś chciała, żeby ta panna to przypominała ciebie, co?
Nie, w ogóle nie chciałabym, żeby tam była kobieta.
Dobra, słuchajcie, ja już w domu, już w sumie dawno jeden opatrunek już zdjąłem. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz trzymałem kamerę i kiedy ostatni raz wam pokazywałem dziarę, ale już generalnie chodzę sobie normalnie. Chodzę sobie bez opatrunku, śpię bez opatrunku, bo dzisiaj mamy niedzielę i w sumie w tą niedzielę wy ten film oglądacie. Czyli tatuaż robiłem, kończyłem raczej robić 9 dni temu, no więc troszkę czasu już od tego minęło. Tatuaż już jest praktycznie wygojony, na siłownię już sobie chodzę. Niedługo też wracam na MMA, ale z tym to jeszcze muszę poczekać chwilę, bo jednak wiecie, jak tam się przytulacie, ocieracie, no to jeszcze aż tak ten tatuaż wygojony nie jest. Dziękuję wam za oglądanie, wpadajcie do Sky'a, no bo naprawdę warto. Jeżeli chcecie sobie zrobić fajną dziabę, to tylko i wyłącznie tam, szczególnie jak jesteście blisko, to naprawdę nie szukajcie gdzie indziej, bo tam traficie tak, że no na pewno będziecie zadowoleni i wyjdziecie stamtąd z uśmiechem. Ja na przykład wychodzę z reguły, że na tatuażach nie ma co oszczędzać, no bo jednak jest to coś, co zostaje z nami do końca życia. Ja się cieszę, że dziabę mam. Mam nadzieję, że wam się podoba. Wpadajcie do Sky'a na 20 tysięcy. Kolejny konkurs. Dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się. Nara!